Witam Państwa bardzo serdecznie w części drugiej o piłkarzach, którzy wrócili do swoich byłych klubów. Na początek numer jedenaście. Jest to rozwiązanie zagadki z naszego poprzedniego odcinka. Hmm, ciekawe kto to był. Grał w Parmie, Interze, Milanie, Chelsea. Wystąpił w dwa tysiące piątym roku w finale Ligi Mistrzów w Stambule. Oczywiście mowa o Hernanie Crespo, który swoją poważną przygodę w Europie zaczął z klubem A S Parma. Stamtąd przeniósł się aż ponad za pięćdziesiąt sześć milionów euro do Lazio Rzym. Później jego kolejnym klubem był Inter Mediolan, Chelsea, Londyn. Z Chelsea został wypożyczony właśnie do Milanu, po czym powrócił do Chelsea, a później z powrotem do Interu Mediolan. Kolejnym krokiem było ponownie Stamford Bridge i Chelsea Londyn i ponownie Inter Mediolan. Potem powrócił do Włoch, to konkretnie do Genoi, aż w końcu zawitał tam, gdzie zaczynał poważną przygodę w europejskiej piłce, czyli w Parmie. pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku zakończył karierę. Numer dwanaście. Kaka. czternastego sierpnia dwa tysiące trzeciego roku przeniósł się z São Paulo do A C Milanu, gdzie, jak pamiętacie, odnosił olbrzymie sukcesy i stał się jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. Jednak w dwa tysiące dziewiątym roku został wytransferowany do Realu Madryt. Był to wtedy jeden z najgłośniejszych transferów w historii futbolu, wynosił sześćdziesiąt siedem milionów euro. Tam Kaka już nigdy nie grał tak dobrze jak za czasów na San Siro i powrócił do A C Milanu w dwa tysiące trzynastym roku. Nie błyszczał już tak jak za dawnych czasów. Przeniósł się więc do Orlando City. Później powrócił do swojego macierzystego klubu São Paulo, gdzie został wypożyczony z Orlando. Wypożyczenie się zakończyło, powrócił do Orlando City w dwa tysiące czternastym roku. siedemnastego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku zakończył piłkarską karierę. Numer trzynaście. Leandro Bonucci. W dwa tysiące dziesiątym roku przeniósł się z zespołu Bari do Juventusu Turyn. Występował tam aż do dwa tysiące siedemnastego roku, gdzie postanowił przejść do A C Milan. Na San Siro jednak nie zagościł długo, bo tylko jeden sezon i w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku powrócił do Juventusu Turyn, gdzie występuje do dnia dzisiejszego. Numer czternaście. Fernando Torres. Wychowanek Atletico Madryt. W sezonie dwa tysiące siódmym dwa tysiące ósmym przeniósł się do F C Liverpoolu, gdzie był u szczytu kariery. Jednak w dwa tysiące jedenastym roku został sprzedany do Chelsea Londyn. Tam już nigdy nie grał tak dobrze jak za czasów gry dla The Reds. Został więc wypożyczony do A C Milanu, a później sprzedany. W dwa tysiące piętnastym roku powrócił do Atletico Madryt na zasadzie wypożyczenia, by dwa lata później zostać wykupionym przez Atletico za siedem milionów euro. Miał również krótką przygodę w japońskiej lidze. dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku zakończył karierę. Numer piętnaście. Jakub Błaszczykowski, jedna z najbardziej romantycznych historii w futbolu. W sezonie dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem po wzruszającym pożegnaniu z krakowską Wisłą został sprzedany za trzy przecinek siedem milionów euro. Błaszczykowski, gdy schodził z boiska, ściągnął koszulkę, pod którą miał napis Jeszcze tu wrócę. I jak się domyślacie, słowa dotrzymał. W sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście Biała Gwiazda, która znalazła się na skraju upadku, Błaszczykowski powrócił, by ratować swój ukochany klub. Dziś jest kapitanem, piłkarzem oraz współwłaścicielem tego klubu. Numer szesnaście. Lukas Podolski w sezonie dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym przeniósł się z F C Köln do Bayernu Monachium. Tam jednak nie wiodło mu się zbyt dobrze i powrócił w sezonie dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym z powrotem do F C Köln. Obecnie jest piłkarzem Antalyaspor, grającego w tureckiej lidze. Numer siedemnaście. Robinho w sezonie dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym przeniósł się z F C Santos do Realu Madryt. Tam zaczęła się jego przygoda z europejskim futbolem. W sezonie dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym za trzydzieści cztery miliony przeniósł się do Manchesteru City, gdzie został wypożyczony w sezonie dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym z powrotem do F C Santos. W sezonie dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym powrócił do City, został sprzedany w sezonie dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym do Milanu i z powrotem wypożyczony do Santos. Grał jeszcze w Chinach, Turcji, a w roku dwa tysiące dwudziestym powrócił do F C Santos. Obecnie jest bez klubu. Numer osiemnaście. Thierry Henry. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przeniósł się z Juventusu Turyn do Arsenalu Londyn, gdzie stał się legendą. Grał tam do sezonu dwa tysiące siódmym dwa tysiące ósmym, gdzie przeniósł się do F C Barcelony. W Barcelonie występował do roku dwa tysiące dziesiątego, gdzie wyjechał za ocean do New York Red Bull. W dwa tysiące dwunastym roku doszło do przedziwnej sytuacji. Henry został wypożyczony od szóstego stycznia do piętnastego lutego do swojego byłego klubu Arsenalu Londyn. Także mogliśmy jeszcze oglądać tego wspaniałego piłkarza w koszulce kanonierów i to pewnie było dla niego również niesamowite przeżycie. Później powrócił do Red Bullsów i w dwa tysiące piętnastym roku zakończył tam piłkarską karierę. Numer dziewiętnaście. Mario Götze. Piłkarz, który zapowiadał się na kogoś, kto będzie na równi Messiemu i Ronaldo, jednak ta kariera nie potoczyła się tak, jakby tego oczekiwał. W sezonie dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście został znienawidzony przez kibiców Borussii Dortmund, bo przeniósł się do Bayernu Monachium, czyli odwiecznego rywala klubu z Dortmundu. Jednak Götzemu już nigdy tak nie wiodło się jak za czasów gry w Borussii i w sezonie dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym syn marnotrawny powrócił do Borussii Dortmund. Obecnie jest piłkarzem P S V Eindhoven. Numer dwadzieścia. Gerard Piqué, wychowanek F C Barcelony. W sezonie dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć przeniósł się z drużyny B Dumy Katalonii do Manchester United. Jednak w dwa tysiące ósmym roku powrócił do swojego rodzimego klubu, jakim jest F C Barcelona, i występuje tam do dnia dzisiejszego. I to by było dwudziestu piłkarzy, którzy wrócili do swoich byłych klubów. Oczywiście jest ich dużo, dużo więcej. Ja wybrałem akurat tych. Może kiedyś wbije jeszcze jedna część trzecia. E, piszcie w komentarzach, jakie chcielibyście kolejne materiały. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Pa!